Hej, cześć! Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj robimy mierzenie rzeczy z Sinsay. Zamówiłam taką ogromną paczkę rzeczy z wyprzedaży, chociaż szczerze mówiąc tych rzeczy nie ma jakoś mega dużo, bo zamówiłam około 6 rzeczy i kosmetyczkę. I w poprzednim filmie ze spodniami z H&M-u tam chyba pojawiło się 5 par spodni, a paczka, w której przyszły do mnie rzeczy z H&M, była tak naprawdę połowę mniejsza od tej, więc szczerze mówiąc, jak otworzyłam skrzynkę w paczkomacie z tą paczką, to byłam w szoku, że ten karton jest aż tak wielki. I sprawdzałam, czy to na pewno jest moja paczka. Spodziewałam się aż tak ogromnego kartonu. I ja tej paczki jeszcze nie otwierałam, więc zrobimy to razem. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o sklep Sinsay, to muszę przyznać, że ja dosyć często przeglądam sobie stronę internetową tego sklepu, ale nigdy nic stamtąd nie zamawiałam. I nawet sprawdziłam w swojej szafie, że nie mam ani jednego ubrania z tego sklepu. Mam tylko jeden bucket hat, a tak nie mam ani jednej rzeczy, jeśli chodzi o ubrania. Też nie zaglądam tam jakoś zbyt często. Ja ogólnie bardzo rzadko chodzę po sklepach, po galeriach handlowych, więc jestem ciekawa, jak te rzeczy będą wyglądały. To są wszystko rzeczy z wyprzedaży, więc mam nadzieję, że jeśli Wam coś wpadnie w oko, to jeszcze te rzeczy będą dostępne na stronie. W razie czego wszystkie linki do produktów wrzucę Wam w opisie do tego filmu. No i zobaczmy, co tam mi przyszło w tym zamówieniu. <laughs> No okej, tak jak mówiłam, ten karton jest ogromny. Do rzeczy, które zamówiłam, nie spodziewałam się aż takiego wielkiego kartonu. I po otworzeniu paczki widzę, że no wielkość tego kartonu jest przesadzona. <laughs> Mógłby to być zdecydowanie połowę mniejszy karton. I to, co pierwsze rzuca mi się w oczy, to te rzeczy są po prostu tak włożone w karton. Jak zamawiałam ostatnio rzeczy z H&M-u i rzeczy z Mohito, to każda rzecz była zapakowana w woreczek foliowy. Tutaj nic nie jest zapakowane osobno, wszystko jest po prostu tak złożone i rzucone. Pozbędę się tych papierów. Szczerze mówiąc, jestem trochę zaskoczona tym, że te rzeczy są tak rzucone bez żadnego zabezpieczenia do kartonu. Ja zazwyczaj zamawiam ubrania ze sklepów takich jak Zara, Mohito, Stradivarius, Reserved. I tam zawsze te rzeczy, nawet jeśli nie są zapakowane każda osobno w taki foliowy worek, no to jest mało ekologiczne, ale przynajmniej zabezpiecza produkt, to po otwarciu kartonu wszystkie rzeczy zawsze są owinięte taką bibułką. Tutaj nie ma nic takiego, te rzeczy są po prostu tak orzucone.
No i tak, to co zamówiłam to marynarka z ekoskóry w kolorze czarnym i w rozmiarze S. Jeszcze jedna marynarka taka w kolorze piaskowym, również w rozmiarze S. Materiałowa sukienka taka dłuższa. Ona będzie dla mnie maxi sukienką, również w rozmiarze S. Brązowe spodnie z ekoskóry z takimi rozcięciami przy nogawkach w rozmiarze S. Zamówiłam sobie też taką kosmetyczkę, bo kosztowała 15 zł. Spodobał mi się jej kolor i to, że ma tutaj przezroczyste wieczko, bo ja już mam mega stare kosmetyczki i po prostu chciałam coś ciekawego. Taka brokatowa sukienka w rozmiarze XS. Już widzę, że inaczej ją sobie wyobrażałam, ale okej. I ostatnia rzecz to taka beżowa spódniczka z ekoskóry z rozcięciem. Także zabieramy się za mierzenie tych rzeczy. I już przebrałam się w mój taki bazowy zestaw, czyli białe dopasowane body z Zary i spodnie Lewisy. I przymierzmy sobie tą pierwszą marynarkę z ekoskóry. Ok, pierwsze co rzuca mi się do przemyślenia to zapach. Strasznie ta marynarka śmierdzi i ma trochę za krótkie rękawy, natomiast na długość jest bardzo fajna. W tamtym roku na wiosnę widziałam na ulicach bardzo mocny trend na takie skórzane marynarki i bardzo mi się podobało, jak widziałam dziewczyny ubrane w takie rzeczy. Natomiast sama nie zdecydowałam się na żadną taką marynarkę, kurtkę, bo wszystkie, jakie widziałam, były dosyć drogie. Tą marynarkę z Sinsay zamówiłam za 80 zł, także dosyć spoko cena. I pomyślałam sobie, że ja nie za bardzo lubię jedną z moich kurtek czarnych, takich ramonesek z ekoskóry. I pomyślałam, że mogłabym sobie zamówić właśnie taki żakiet, marynarkę i tamtą kurtkę sprzedać i chodzić po prostu w czymś takim bardziej eleganckim. No bo ja bardziej preferuję taki elegancki styl niż sportowy. I pomyślałam, że może taka marynarka byłaby dobrym pomysłem. I szczerze mówiąc, podoba mi się. To jest rozmiar S. Ja mam 1,68 m wzrostu. I ta marynarka ma bardzo fajną długość.
Kurczę, podoba mi się. Myślę, że zostawię sobie tę rzecz, bo bardzo mi się podoba. Tylko kurczę, nie jestem przekonana do tych rękawów, bo one podwinięte wyglądają w porządku. Natomiast odwinięte mogłyby być ciut dłuższe. Więc muszę się jeszcze zastanowić. Chociaż, no ja i tak je podwijam zawsze. Podoba mi się ta marynarka, <laughs> ale co śmieszne, ten zapach przypomina mi takie wiosenne dni w liceum. Ale myślę, że jak powieszę tą marynarkę na balkonie, to ten zapach może wywietrzeje, ale bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ta kurtka. Myślę, że to będzie bardzo fajny element właśnie jako kurtka na wiosnę. Więc, no i ta cena 80 zł, to myślę, że ją sobie zostawię, bo bardzo mi się podoba. Kolejna marynarka, którą będę mierzyć. Tutaj jest napisane, że ta marynarka występuje w zestawie ze spodniami. Pamiętam, że po prostu nie spodobał mi się ten zestaw na tyle, żeby zamówić i marynarkę, i spodnie. I jeszcze chciałam sobie szybko sprawdzić skład tej marynarki i tutaj mamy 88% poliestru i 8% wiskozy, 4% elastanu. Także no, podszewka jest stuprocentowo z poliestru, więc nie jest to rzecz z naturalnym składem. I po założeniu tej marynarki tutaj również jest ten problem z krótkimi rękawami i dużo takich jakichś nitek jest przyczepionych do tej marynarki. I to, czego ja nie zauważyłam, jak kupowałam tą rzecz na stronie, to że ona ma tutaj takie dziwne wycięcie. I może ona była wtedy zapięta? No po zapięciu to wygląda tak. I szczerze mówiąc nie podoba mi się. No i mega dużo tutaj jest jakichś takich nitek. Szczerze mówiąc nie podoba mi się ta marynarka, ma za krótkie rękawy, tak jak już wspomniałam. I nie podoba mi się to wycięcie tutaj. I ten kolor na żywo też nie robi na mnie szału. Trochę mam wrażenie, że to jest taka marynarka stylizowana na jakieś lata 60. No nie, nie podoba mi się. To na pewno nie jest rzecz, którą bym sobie zostawiła. I przymierzyłam sobie tą spódniczkę beżową z ekoskórki. Ja ją zamówiłam, bo bardzo spodobało mi się to wycięcie tutaj i też dlatego, że nie mam takiej całej beżowej spódnicy. I ją zamówiłam w rozmiarze S, natomiast ona jest na mnie za duża.
Jakby była taka, no to by była dobra. Tu jest sporo miejsca. Ona jest bardzo ładna. Ta skórka jest taka dosyć miękka. Też jest tutaj pod spodem taki miś. Zazwyczaj takie rzeczy z ekoskóry mają pod spodem takiego misia delikatnego. Fajny jest kolor tego beżu, bo to jest taki ciepły kolor. No ale no nie wiem. Wydaje mi się, że ona kosztowała około 40 zł, jak ją kupowałam, więc fajna cena. No ale jest za duża, więc no na pewno ją oddam. Ale jestem w szoku, że ta S-ka jest aż tak duża. Wszystkie rzeczy zamawiałam w rozmiarze S, tylko tą jedną sukienkę zamówiłam w rozmiarze XS, bo wydawało mi się, że ten sklep jest skierowany dla młodszych osób i że ta rozmiarówka będzie dosyć mała. No ale chyba tak nie jest, no chociaż ta marynarka miała za krótkie rękawy. No nie wiem, muszę zobaczyć, muszę przymierzyć pozostałe rzeczy, żeby zobaczyć dokładnie, jak ta rozmiarówka wygląda. Kolejna rzecz to takie szalone spodnie z ekoskóry w kolorze brązowym i to są takie spodnioleginsy. Ciężko jednoznacznie określić, bo one są na gumkę. Początkowo myślałam, że będą na mnie za małe i ich nie założę, ale okazało się, że są dosyć rozciągliwe i udało mi się je założyć. Dosyć dobrze przylegają tutaj w pasie. Chociaż jak tak ruszam nogami, to mi tutaj zjeżdża z tyłu materiał i tak odstaje dziwnie. Mogłyby mieć trochę wyższy stan jak dla mnie. Bardzo podobają mi się te rozcięte nogawki, tu są takie dzwony i długość jest dosyć fajna. Ja te spodnie mam w rozmiarze S. No ale nie wiem, <laughs> czy to jest coś, co mogłabym sobie zostawić. Nie wiem, czy to jest coś, w czym bym chodziła. Cały czas mam ochotę je podciągnąć do góry, bo ten stan jest taki trochę dla mnie za niski. Ja lubię jednak, jak spodnie mają jeszcze troszkę wyższy stan. No i właśnie to, że to tak zjeżdża tutaj z tyłu i odstaje, to jest trochę dziwne. <laughs> Widzicie to? O, no nie, nie. <laughs> Okej, nie, to chyba jednak będzie szedł do zwrotu. Ale są to ciekawe spodnie. Ja szukałam przez jakiś czas takich, tylko że materiałowych, prążkowanych, ale jakoś nie znalazłam nic dla siebie. Te mi się spodobały, jeśli chodzi o krój, więc miałam ochotę je przymierzyć. No ale to chyba nie jest jednak coś dla mnie, no to podwijanie się tutaj <laughs> jest mega takie ryzykowne. I kolejna rzecz to ta czarna, długa sukienka. Mam ją w rozmiarze S i tutaj niestety znowu jest ten problem z za krótkimi rękawami. I trochę mam wrażenie, że te rękawy są jakieś takie rozciągnięte.
Nie wiem, ale jest bardzo przyjemna. Ona ma w składzie 50% wiskozy, drugie 50% to widziałam, że jest połowa poliester, połowa poliamid. Ma tutaj taki kołnierzyk, ona jest z takiego grubo prążkowanego materiału i widzę, że to z tej sukienki te nitki odpadały. Ma tutaj takie rozcięcie z boku i w sumie fajna jest. Widziałam, że teraz jest dosyć spory hype na takie długie, dopasowane sukienki ze względu na kolekcję Kim Kardashian Skims, ale też widziałam, że dużo dziewczyn poleca polską markę Noszę Sztukę, też mają takie długie, dopasowane sukienki. No ale ta z Sinsaya też nie jest jakaś najgorsza. Nie wiem jak ta długość. Czy nie wolałabym, żeby ona jednak była do kostek, jako taka rzecz na co dzień? I mam ochotę zmierzyć sobie do tej sukienki jeszcze raz tą czarną marynarkę skórzaną. No i jak zamawiałam te rzeczy, to taką mniej więcej miałam wizję w swojej głowie, że jak już niedługo, mam nadzieję, przyjdzie wiosna, to mogłabym nosić nawet na co dzień właśnie tą sukienkę i tą marynarkę ze sobą. Ale czy na pewno mi się to podoba? Do tego jakieś białe adidasy. No jest to coś ciekawego. Ta sukienka jest bardzo wygodna. Ma dobry skład. Nie wiem, muszę się zastanowić. Podoba mi się, ale nie jestem pewna jeszcze co do tej długości, bo mam w swojej szafie już taką sweterkową sukienkę w kolorze beżowym i myślę, że założyłam ją dwa razy, odkąd ją kupiłam jakieś pół roku temu. <laughs> Myślałam, że będę w zimie w niej chodzić non-stop, a w ogóle w niej nie chodzę. No ta jest przynajmniej czarna, więc do kozaków i do czarnych botków będzie mi pasować. A z tą beżową mam głównie taki problem, że nie mam jasnych butów, więc jej nie noszę, bo do czarnych taka długa beżowa sukienka średnio wygląda. Ale czy ten zestaw jest jakiś kiepski? No nie powiedziałabym, dobrze to wygląda raczej. Ja już trochę odeszłam od noszenia koloru czarnego. Przez jakiś czas raczej wybierałam brązowe ubrania. Teraz znowu wracam trochę do tego czarnego, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł na pewno. <laughs> No nie wiem, muszę się zastanowić. Zobaczę też, jak to będzie wyglądać na filmie, czy dobrze wyglądam w tej sukience, no bo nie wiem po prostu, czy ta długość jest dla mnie. Ale jeśli jesteście niższe i szukacie właśnie czegoś takiego i chcecie mieć właśnie taką sukienkę do kostek, ja jeszcze raz powtórzę, że mamy 1,68 m, to myślę, że to jest naprawdę spoko opcja, bo ona jest wygodna i ma fajny skład i fajną cenę. I ostatnia rzecz, którą zamówiłam, to ta świecąca, srebrna sukienka. I nie wiem w sumie, co ja sobie myślałam, zamawiając ją, bo nie podoba mi się to, <laughs> jak to wygląda. I tutaj zakładając ją, od razu mi się zaczepiła taka nitka. To jest 100% poliester. Ja mam na sobie rozmiar XS i myślałam, że ona będzie tutaj trochę luźniejsza, a jest mocno taka dopasowana. Ma gumkę w talii. Jest dosyć krótka. No i nie podoba mi się, jak wygląda. Mam wrażenie, że tutaj bardzo mnie poszerza w biuście, w ramionach, w rękawach. Nie podoba mi się. Tutaj mam na metce, że kosztowała 49 zł, ale nie wiem, czy na promocji była tańsza, więc wkleję Wam link w opisie, ale no nie polecam tej rzeczy. Ona tutaj też nie ma żadnej podszewki, to jest tylko ten taki brokatowy materiał. Nie podoba mi się, nie chcę na to patrzeć i chcę to jak najszybciej z siebie zdjąć. <laughs> To byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze Mierzymy z Sinsay. Dajcie znać w komentarzach, czy kupujecie w tym sklepie, czy lubicie tam kupować, czy uważacie, że te rzeczy są fajne, że są fajnej jakości. Jeśli tam kupujecie, to możecie mi też dać znać, jak z praniem tych rzeczy, czy one szybko się niszczą, czy raczej po praniu wytrzymują i trzymają swoją formę. Jeśli dotrwaliście do końca, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam na moje kolejne filmy. Do zobaczenia. Pa, pa!